Jego Ekscelencja Włodzimierz Zełenski oświadczył, że nie chce ciągnąć tej wojny latami, bo jest wielu zabitych i rannych i w związku z czym polecił przygotować plan opracowania rozmów pokojowych za kilka miesięcy. No to już, proszę Państwa, no, efektywne działanie z powodu tego, że istnieją zabici i ranni, to się robi w ciągu najbliższych kilku dni, a nie przez wielu miesięcy, bo przez wiele miesięcy to zginie jeszcze więcej ludzi, jeszcze więcej ludzi zostanie rannych. To jest tylko sygnał, że Ukraina po prostu ma dość i chciałaby tę wojnę zakończyć. I teraz piłeczka jest po stronie Rosji, bo do tej pory to Rosja mówiła parokrotnie, że chciałaby zakończyć tę wojnę, co uważałem za objaw słabości. No, no ale teraz musi na to jakoś odpowiedzieć. Otóż, proszę Państwa, wszyscy może zapomnieli o tym, że plan zakończenia tej wojny był gotowy już w drugim miesiącu po jej rozpoczęciu. Już było wszystko gotowe do podpisu, tylko Anglicy, ale Amerykanie, Kanadyjczycy, Australijczycy, a nawet Nowozelandczycy odradzali Jego Ekscelencji Włodzimierzowi Zełenskiemu podpisywania tego, obiecując mu, że na pewno tę wojnę wygra. Od tego czasu zdążył stracić cały okręg ługański, połowę Donieckiego, trzy czwarte Zaporoża, trzy czwarte Chersonia, Chersonia, prawda, i teraz w tej chwili Rosja wzięła się za atakowanie Charkowa, co pewno spowodowało, że Jego Ekscelencja Włodzimierz Zełenski ostatecznie postanowił zacząć te rozmowy pokojowe. To, proszę Państwa, jest skandalem, że wtedy tego nie podpisano, bo to można było tę wojnę skończyć już ponad dwa lata temu. Tylko to Anglosasi są odpowiedzialni za to, że wojna nie została wtedy skończona. To oni doradzali, doradzali Jego Ekscelencji Włodzimierzowi Zełenskiemu, obiecując Złote Góry, jeżeli tylko zechce poświęcić tysiące żołnierzy ukraińskich po to, żeby zniszczyć też wiele tysięcy żołnierzy rosyjskich i stworzyć kłopoty Jego Ekscelencji Włodzimierzowi Putinowi. I to trzeba twardo powiedzieć. Ale co było, to było. Teraz mówmy o tym, co będzie. Otóż niewątpliwie Rosja postawi swoje żądania. Ale trzeba postawić również żądania Rosji. Przede wszystkim Rosja musi zrezygnować z tych nabytków, czyli wchłonięcia Demokratycznej Republiki Doniecka, wchłonięcia Demokratycznej Republiki Łuhańska, Zaporoża, Chersonia i tak dalej. Za to należy utworzyć Republikę Ukrainy Wschodniej, gdzie zresztą językiem większości jest rosyjski, ale to oni się czują Ukraińcami. Dlatego właśnie z tych terytoriów zajętych przez Rosję oraz Charkowa, a także być może niepodległy Jedysan i niepodległy Budziak z kolei na zachodzie Ukrainy. A to już jest sprawa drobna i drugorzędna. Prawda? Natomiast to jest samo to, Ukraina musi zrezygnować z tych terytoriów, bo one są zarzewiem wojny, również domowej. Natomiast Rosja musi zrezygnować z terytoriów nabytych. Z tych terytoriów, powtarzam, trzeba utworzyć osobne państwo pod jakąś nazwą typu Ukraina Wschodnia, nazwa to jest obojętna zupełnie. Najlepiej byłoby tutaj przywrócić do władzy niesłusznie obalonego prezydenta Wiktora Janukowycza, który by tymczasowo objął władzę w tym nowym państwie do pierwszych wyborów, jeżeli to ma być państwo demokratyczne oczywiście. Tak czy owak obie strony muszą z czegoś ustąpić i Rosja musi zrozumieć, że nie osiągnie tutaj nabytków terytorialnych. Nie mówię o Krymie, bo Krym się przecież przyłączył do Rosji sam. Natomiast mówię o nabytkach terytorialnych, czyli to, co Państwo widzą, widzą na, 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 na mapie. I obie strony muszą być więc gotowe do poświęceń na rzecz stworzenia nowego państwa Ukrainy Wschodniej.